Jesteśmy na gali piątego rankingu gmin regionu świętokrzyskiego. Moim gościem jest pan Marek Materek, prezydent Starachowic. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, panie redaktor, dzień dobry państwu.
Chciałam podpytać pana, jaki pan upatruje sens w tego typu spotkaniach, rankingach?
Ten ranking jest niesamowicie ważny dla wszystkich gmin województwa świętokrzyskiego, ale takie rankingi są organizowane także i w innych województwach na terenie naszego kraju przez Fundację Rozwoju Demokracji Lokalnej. To ma o tyle znaczenie dla nas jako dla samorządowców, że możemy dzięki niezależnym od nas instytucjom zbadać, na jakim poziomie jesteśmy, jeśli chodzi o realizację różnego rodzaju celów, które przyświecają funkcjonowaniu wszystkich samorządów. Dlatego, że ten ranking odzwierciedla, jest przygotowywany na podstawie danych, między innymi Urzędu Statystycznego, których nie da się oszukać, one po prostu są takie, jakie wychodzą w tych wszystkich statystykach, które Urząd Statystyczny przygotowuje, a w świetle tych statystyk przygotowywany jest ranking i są przyznawane miejsca zarówno w powiatach, w jaki sposób się rozwijają poszczególne gminy, ale także jeśli chodzi o województwo, czy w poszczególnych kategoriach, to są gminy miejsko-wiejskie, to są gminy miejskie, czy gminy wiejskie. Więc ta, ten ranking pozwala nam spojrzeć, w którym miejscu jesteśmy, czy robimy progres, czy wręcz przeciwnie i się cofamy. W poprzednich latach ten ranking pomagał nam w tym, żeby właśnie ocenić to, gdzie w danym momencie się znajdujemy.
E, Okej, i chciałam tak podpytać, spodziewacie się jakiegoś wyróżnienia w tym roku?
W poprzednich latach kilkukrotnie odbieraliśmy nagrodę dla gminy, która uzyskiwała pierwsze miejsce w powiecie starachowickim i jeśli ta tendencja by się utrzymała, to na pewno byłoby to miłe, bo jest to zawsze wyróżnienie dla wszystkich współpracowników, dla pracowników Urzędu Miejskiego, miejskich jednostek organizacyjnych, dla pracowników miejskich spółek. To jest takie najlepsze podsumowanie pracy, którą wykonujemy i właśnie pokazanie, czy ta praca przynosi zamierzone efekty.
E, bo chętnie bym właśnie o to zapytała, bo w zeszłym roku dostaliście, czyli jakby no, efekty tego wyróżnienia można to jakoś porównać z praktyką. Jak to, jak właśnie taka informacja zwrotna ma wpływ na waszą pracę?
No, wychodzi na to, że dobrze pozyskujemy środki zewnętrzne. W ostatnim roku pozyskaliśmy tych środków jeszcze więcej niż w latach poprzednich, więc mam nadzieję, że robimy progres, a nie regres. W tym ostatnim roku pozyskaliśmy między innymi osiemdziesiąt milionów złotych środków szwajcarskich, dziewięćdziesiąt milionów złotych z programu operacyjnego Polska Wschodnia. W tym dofinansowanie było w sumie na cały kraj dwieście pięćdziesiąt milionów złotych, a, a z tego dziewięćdziesiąt milionów trafiło do Starachowic, więc mam nadzieję, że przez ostatni rok udowodniliśmy, że jesteśmy skuteczni w tym, co robimy.
Teraz dziękuję.